Cześć, ja nazywam się Łukasz Jurek, a dzisiaj opowiem Wam, co to jest First Lego League. Zaczynamy! First Lego League jest to największa na świecie organizacja turniejów robotów autonomicznych wykonanych z klocków Lego. Ale oprócz budowania robotów i ich programowania jest jeszcze faza projektu. Uczniowie muszą sami znaleźć projekt w tym roku dotyczący tematu transportu, go zaprezentować. Dodatkowo oceniane jest tak zwane team value, czyli praca w grupie i tutaj jest bardzo duży na to nacisk oraz przede wszystkim zabawa. No turniej jest tak świetnie zorganizowany, promocja nauki, rywalizacji oraz zabawy akurat w tym wydaniu jest na najwyższym poziomie i to jest po prostu świetne. I ostatnią rzeczą, którą jest ocenianą, to oczywiście sam robot, którego za chwilę Wam zaprezentuję. A tak wygląda robot drużyny Bunlab Team, której ja osobiście jestem trenerem. Na samym początku chciałbym pokazać, uczniowie oczywiście nie zapomnieli o tym, że na świecie dzieje się bardzo źle, wspieramy Ukrainę, dlatego też symbolicznie zaznaczyliśmy to na naszym robocie. Ale może szybciutko Wam tylko pokażę, jak wygląda nasz robot. Chcieliśmy przede wszystkim, żeby w ogóle wyglądał fajnie, ale nie o to chodzi. Jest dosyć duży jak do tej konkurencji, ale sprawuje się całkiem nieźle. Z przodu mamy podnośnik, ja może pokażę, jak on działa. W ten sposób bardzo precyzyjnie może podnosić różnego rodzaju rzeczy albo sukcesywnie je odkładać na miejsce. Oczywiście robot ma jeszcze więcej gadżetów, ale o tym pewnie powiemy w innym filmie. Oczywiście zawodnicy cały dzień musieli poprawiać swoje roboty, bo no nie ukrywamy, że praca z robotem trwa cały czas. Czasami wydaje się, że wszystko jest gotowe, ale gdy zobaczyliśmy tych wszystkich innych zawodników, no to uczniowie stwierdzili, że muszą po prostu poprawić swojego robota, aby wynik był jak najlepszy. I tak jak mówiłem wcześniej, jest ogromna rywalizacja, ale wszystko z uśmiechami na twarzy. Przede wszystkim zabawa, nauka, no i tutaj malutki stresik, bo tu już przed prezentacją projektu. Potem uczniowie wszedli do sędziów i sędziowie oczywiście zadawali pytania, uczniowie prezentowali swój projekt, ale przede wszystkim też prezentowali swojego robota i udowadniali swoją pracę, że to ich ciężka praca spowodowała, że dzisiaj mogli pokazać właśnie tak świetnego robota.
Natomiast potem przeszliśmy do zmagań. Meczy było bardzo dużo, każda drużyna wykonywała 3 mecze. Mecze trwały po 2,5 minuty i w każdym meczu drużyna mogła wykonać aż 17 zadań. No tutaj okazało się, że wykonanie tych zadań jest mega trudne, a wydawałoby się, że to wygląda na bardzo proste rzeczy. Natomiast tak nie jest. Trzeba bardzo dobrze przemyśleć, którą misję się wykonuje, żeby nie popełniać błędy, bo niestety czas mija nieubłaganie, o czym przekonała się nasza drużyna Bunlab Team. Oczywiście w następnych zawodach zrobimy wszystko, żeby robot działał jeszcze lepiej, bo turniej naprawdę wciąga, a emocje, które jemu towarzyszą, są tak rewelacyjne, że nic innego, tylko ciężko pracować, aby potem na finale świetnie się zaprezentować.
Oj, jest, za mocno uderzył, ależ tam było. Uwaga! 10, 9, 8, 7, 6, 5.
No i oczywiście na sam koniec turnieju wyniki. No nie ukrywam, że świetnie się zaprezentowaliśmy, bo zdobyliśmy drugie miejsce za projekt robota, czyli był to drugi najlepszy robot na turnieju. Byliśmy z tego mega dumni. Dodatkowo otrzymaliśmy drugie miejsce za Core Value, czyli za takie drużynową pracę, z czego ja jestem jako trener mega dumny. Bardzo fajnie, że nas tutaj docenili. Oraz pierwsze miejsce za innowacyjny projekt i taki świetny puchar zbudowany z Lego Technic Rewelka. No i na sam koniec, podsumowując wszystkie punkty, zdobyliśmy pierwsze miejsce najlepszej drużyny na turnieju. Czyli powiem szczerze, byliśmy mega zaskoczeni, choć nie ukrywamy, że no dobrze się zaprezentowaliśmy i bardzo dziękujemy sędziom za docenienie nas. Jechaliśmy z bardzo daleka i na pewno nie spoczniemy na laurach, bo będziemy coraz to bardziej ulepszać nasz projekt. Także bierzemy się do pracy i do następnego razu widzimy się w Warszawie. Cześć! No i to na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się świetnie bawiłeś i że przede wszystkim nauczyłeś się czegoś fajnego. Do następnego razu. Cześć!